Witam Was, zapraszam na lustro. Sprawdzamy energię kobiety i mężczyzny w danej sytuacji, w tych okolicznościach, w jakich się znajdujecie. Oczywiście rozkład jest bardzo ogólny, więc bierzecie tylko, jeśli czujecie od początku, że to jest wasze, że z wami rezonuje. Co my tu mamy? Taka jest sytuacja troszkę skomplikowana. Ta aktualnie kobieta, ona czuje taką bliskość z nim, taką więź emocjonalną, energetyczną. Jej bardzo na nim zależy i w ogóle na tej relacji, tak jakby z jej strony jest taka dbałość, taka czułość, takie angażowanie się, opiekowanie się, także ona tutaj by mu tak, wiesz, wszystko tak jakby dogrywała z nim, pielęgnowała go, włoski mu czesała, dbała tutaj, żeby miał miseczkę do jedzenia i żeby wszystko było dobrze. Całe mnóstwo czułości i takiej dobroci wychodzi z kobiety do tej relacji, dla tego mężczyzny. Ona jest taka, jakby się tak czuje, jakby się tak rozgalopowała i jest w takim pędzie i chce jeszcze więcej, dalej, jaśniej, cieplej. Wszystko jej się tak tutaj zapaliło i tak jest taki jakiś szczytowy moment. Przeżywa, rozumie, że to jest bardzo ważna relacja. Mężczyzna czuje się niepewnie w aktualnej sytuacji, jest taki nawet trochę, powiedziałabym, zmieszany. Nie wie do końca, jak to wszystko układać, co to z tego będzie, jak to odbierać, to co się zadziewa. I on jest taki trochę bardziej spionowany. Tak on nie daje tej czułości tyle, co ona. Bardziej jest takim przyjmującym to wszystko. Oczywiście jest tak energetycznie rozgrzany i też bardzo tą kobietą zauroczony. Pragnie jej, pożąda, ona mu się podoba, chciałby też tak z nią coś przeżyć, ale jednak się zatrzymuje, spowalnia, hamuje tą kobietę. Tak jak ona jest w jakimś takim, wiesz, w tym galopie, taka nakręcona, kolorowa, tutaj gwiazdeczki przed oczami, ona już do niego jedzie, z nim coś będzie, ma pomysły, plany.
Tworzy różne sytuacje fajne, tak on ma taki sznureczek i tak ją pociąga, zwalnia i mówi: zwolnij, zwolnij, niech ten twój konik się tak nie rozpędza, bo w tej sytuacji to jest jeszcze za wcześnie, tak nie można, nie w tych okolicznościach. Tutaj tak jakby ją on bardziej w tym wszystkim ściąga tak na ziemię, być może podchodząc do niej, w tej relacji tak fizycznie, tak mniej tych emocji pokazuje, wkłada i rzeczywiście tak nie jest taki ekspresyjny. No tutaj on dominuje i widać to, że on bardzo podąża za nią, ale tu jest ta strefa fizyczności. Niesamowicie go pociąga ta kobieta. Bardzo. On czuje, jakby odmłodniał, jakby krew mu tak nagle zaczęła krążyć, wszystkie naczyńka mu się poprzetykały, on się rozruszał i w ogóle jest taki obudzony mocno przez nią. Postrzega mężczyzna tą relację, tą kobietę niesamowicie wartościowo. Bardzo szanuje, podziwia i tak jakby, może jej tego nie mówi, ale to dla niego jest coś niezwykłego, co przydarzyło mu się w życiu, coś, czego się być może nie spodziewał. Niesamowicie ważne, piękne, pozytywne. Ona tego nie widzi, tego jego postrzegania, tego jego, wiesz, odbioru tej relacji i siebie. Bo on też nie jest tym taki chętny jej to pokazywać. Ona postrzega tą relację i jego jako coś, co wywołuje w niej pewną nerwowość, napięcie. Jako coś, co jest takie nieprzewidywalne, że ja nie mogę się na nim zeprzeć, nie mogę o coś poprosić, nie mogę zaufać, nie mogę czegoś, bo ja nie wiem, co on zrobi jutro. No dzisiaj jest fajnie, było fajnie, ale jutro? Nikt nie zna jutra. Bo on jest gdzieś jakiś poza kontrolą w tym wszystkim i tutaj ona postrzega to jako coś, co za chwilę może jest, a może tego nie być, a może on nagle się zacząć zachowywać zupełnie inaczej. Tak nie ma tej pewności, że na przykład, że jest z nim na jutro umówiona i że będzie to spotkanie, bo on jeszcze 10 innych rzeczy może wymyśleć, więc jest ta taka niepewność i to takie zaskakiwanie, że ja nie mogę czuć się pewnie, nie mogę czuć się spokojna, ja się nie czuję spokojna. Postrzegam tą relację jako coś takiego nieokiełznanego, nie do przewidzenia. A to jest trudna energia, bo jej się z tym żyje ciężko. Ona tutaj też i Żałuje tego, że właśnie tak często jest jej smutno, że tak często coś przeżywa, jakieś sytuacje, jakie zachodzą pomiędzy nimi, to że ona ich tak bierze do siebie i ją tak obciążają i wtedy ma jakieś smutki, przemyślenia. I w ogóle to też jakby żałowała, że ta cała sytuacja jest dosyć mocno skomplikowana i być może oboje tutaj mają nad czym myśleć. Że nie ma tutaj takiej lekkości. Że się dużo martwi. Ona chyba najbardziej to żałuje w tym siebie, bo widzi swoje podejście, swoje zaangażowanie, co ona robi, jak się zachowuje i porównuje z nim. I tak sobie myśli czasem, żal mi siebie samej. Nieraz to sobie powie, ja chyba zwariowałam, co ja robię, dlaczego ja się tak zachowuję, dlaczego ja to robię? Przecież ja sama gdzieś tam siebie źle traktuję, czy podążam w złą stronę, bo będę siebie krzywdzić w tym. A on natomiast żałuje tutaj tego, że ta relacja, ona może być na ten moment tylko czymś takim, właśnie takim bez zobowiązań, takim lekkim, beztroskim, takim czymś, co nie może być tak osadzone bardzo stabilnie, oficjalnie, że tutaj możemy się pobawić ze sobą jak dzieci w zasadzie. Możemy tak pożyć ze sobą chwilkę, coś przeżyć jak para nastolatków, ale jakby nic więcej, że możemy tylko łapać chwilę, a że poza tymi chwilami to nie mamy nic więcej, że to są nasze chwile, że gdzieś są jakieś chwile, ale poza nimi nie ma nic i że tak naprawdę to jest taka niezobowiązująca relacja. Być może ten mężczyzna gdzieś tam w tym całym swoim postrzeganiu, no tak pięknie to widzi, że jednak żałuje, że to nie jest tak, jak się czuje, jak się o tym myśli, ale no tak jak są realia, jak wygląda życie, jak wygląda codzienność. On chciałby jej powiedzieć o uczuciach swoich, o tym, że ma do niej uczucia, że ma do niej miłość, ale że tak by chciałby powiedzieć, ale nie mówi, bo może się tego krępuje, wstydzi, nie ma odwagi, nie widzi sensu, żeby aż ten temat tak poruszać o tym, co ja czuję. Jesteś w moim sercu, no ale co z tego, że w nim jesteś, skoro my jesteśmy w dwóch światach, my jesteśmy ze sobą podzieleni. Ale chciałabym Ci powiedzieć, że Ty jesteś w tym sercu, że ja tutaj mam bardzo dużo uczuć do Ciebie i czuję się z Tobą związany. Czuję tę energię. Pomimo, że jesteśmy daleko, coś nas dzieli, ale ja z Tobą czuję się blisko. Czuję do Ciebie coś, czego nie okazuję, być może czego nie widać, ale ja to czuję. Mam tam swoje uczucia, skrywam je bardzo. Może kiedyś Ci opowiem, ale to nie wiem, nie razie się na to nie zanosi. Ona chciałaby mu powiedzieć, żeby coś zrobił, żeby podjął działanie w jej stronę. Ona tego pragnie, żeby on coś zrobił, wyszedł z inicjatywą. Być może cały czas na coś czeka, liczy, ogląda się i też ją jakby smuci, że on czegoś nie robi, że nie jest taki aktywny, tak jak sobie to myślała, albo tak jak on coś mówił, że tutaj czegoś jakby, no nie wiem, może odsuwa w czasie, albo po prostu nie robi czegoś, więc chciałabym mu powiedzieć: zrób, przybądź, przyjedź, porusz mną, dotknij mnie, pokaż mi emocje, pokaż tą ekspresję, wyraź coś z siebie, tak jakby go chciała, wiesz, chciałabym mu powiedzieć, że chcę go wybudzić do życia, chcę, żebyś tutaj gdzieś był taki bardziej okazujący to wszystko, co przeżywasz, co jest w tobie. Dlaczego tak ona się zachowuje w tej całej sytuacji? Bo wie, że obydwoje są zblokowani ze względów różnych, ale przede wszystkim organizacji życia codziennego, kwestie materialne, kwestie bytowe, kwestie życia, jakie mamy na co dzień. I to, co mam, to w czym jestem, to jak to wygląda u nas na dany czas, nie pozwala mi się zachowywać inaczej. Nie pozwala mi się jakby bardziej otworzyć, z czymś wypłynąć, ale również dla tej kobiety tutaj też taką blokadą jest jego zachowanie, jego stosunek do niej, więc ona tak jakby była no, pewnego rodzaju, pokazuje mu podobne zachowania, więc skoro on jest zblokowany i tak nie wyrusza mocno do niej, więc ona też reaguje w podobny sposób, zaczyna reagować podobnie, dlatego że dawała więcej, robiła, ale widzi, że to jednak nie ma sensu, więc muszę być jego lustrem. Muszę też się zachowywać tak, jak on do mnie, bo inaczej to nic już w ogóle kompletnie jest wariactwo.
Więc zaczyna naśladować jego zachowanie. A on się tak zachowuje w tej całej sytuacji pomiędzy nimi, dlatego że jemu bardzo na niej zależy. Bardzo. A to jest takie, wiesz, takie zależy, że nie takie fiu bździu, że była sobie, czy tam poszła, czy tam na jakiś czas, tylko zależy mu na niej jako na kobiecie, na osobie, na człowieku, bo to jest niesamowicie wartościowa osoba dla niego i relacja jest wartościowa, ale on też, a tak się też zachowuje, tak, zależy mu, ale też jest odpowiedzialny. Ma poczucie odpowiedzialności za to, jak żyją, za to, w czym są, jak wygląda ich życie, więc tak jakby jego takie mocne stanie nogami na ziemi właśnie stąd się bierze, z tej takiej obiektywnej oceny tej sytuacji, tego wszystkiego. Więc mnie coś nie pozwala się tak wyswobodzić, wyluzować i gdzieś tam zachowywać inaczej. Mocno przytwierdza mnie przy ziemi, każe mi myśleć i zachowywać się tak, jak na to może pozwolić mi nasza relacja, otoczenie i codzienność. Jeśli chodzi o kontakt, o komunikację pomiędzy nimi, to u kobiety jest, wiesz, takie wyciszenie, tak jakby ona spowalniała. Coraz mniej będzie mówić, coraz ciszej, coraz więcej zamyka się w sobie. I ona będzie wychodziła z założenia, że dobrze, ja spowalniam, bo to moje takie nakręcanie się, pędzenie w tym galopie, takie gonienie za nim niczego nie dało, nie robi niczego dobrego, więc ja spowalniam, ja gdzieś tam się wyciszam, oddalam, bo inaczej tego nie widzę. Natomiast mężczyzna czuje, że ma w sobie wiadomość, informacje, energię, które chciałby powiedzieć, którymi chciałby się z nią podzielić, nie umie tego zrobić kompletnie, więc ten kontakt jest taki trudny, taki nie do końca szczery, nie wszystko jest takie, wiesz, pokazywane, wypowiadane, więc on się z czymś ukrywa, z czymś się chowa, do czegoś nie chce jej przyznać, nie chce jej czegoś pokazać, bo nie umie sobie poradzić, nie podjął jeszcze decyzji, nie odnajduje się tak w tej całej sytuacji, boi się coś też ujawniać. I tutaj się pokazują takie ich trochę giereczki, zabawa w kotka i myszkę, bo my gdzieś przymrużamy na coś oczy, Mężczyzna nie chce widzieć tego wszystkiego do końca, że to jest, nie wiem, gdzieś zabrnęło, zaawansowane, głębokie, prawdziwe, tak jakby też trochę przed tym i uciekał, i bał się tego, zdawał sobie sprawę z konsekwencji, z tego, jak realnie wygląda ta sytuacja, więc macie taką energię, no dobrze, to lepiej nie mówmy, zamilczmy, coraz więcej milczenia, coraz więcej gdzieś tam takiego udawania, odwracania głowy, przemilczania, coraz mniej tej komunikacji takiej naturalnej, spontanicznej, coraz mniej. No tak, bo nie umiem, bo nie potrafię, bo nie czuję się na siłach w danej sytuacji, więc nie otwierają się bardziej na siebie, tylko trzymają to wszystko w ryzach, pod jakąś kontrolą. To wszystko jest mocno filtrowane, więc ta komunikacja, rozmowy, kontakt, wszystko jest niesamowicie takie strzeżone i dosłownie takie cedzone. Co mogę powiedzieć, kiedy się mogę odezwać, byleby nie za dużo, byleby nie za głęboko, więc jest tak, bo umysł kontroluje tutaj wszystko, jakby nakazuje też emocjom gdzieś tam się wyciszać i zamyka ich w jakichś takich zakamarkach duszy. Tak to wygląda energetycznie na dany czas. Trzymajcie się, do usłyszenia.